Wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Z każdym dniem widać to coraz lepiej na ulicach polskich miast. Także w Tczewie rozbłysły już lampki na choince przed tutejszym ratuszem. Rozwieszanie świątecznych ozdób ruszyło jednak na długo przed szóstego grudnia.
Jak co roku ten okres się zbliżył, <clears throat> już go mamy tuż, tuż za rogiem, jak to można by powiedzieć. Zaczęliśmy właściwie nie tak wcześnie, jak, jak gdzieś się już to pojawiało, zaraz po Wszystkich Świętych, ale my zaczęliśmy troszeczkę później. Głównie w pierwszej kolejności to jest dzień, czyli Świętego Mikołaja na węźle, czyli już tradycją się staje bombka, choinka rowerowa, no i oczywiście najważniejsza choinka przed Urzędem Miasta. Nam potrzeba tak zwięźle dwa tygodnie czasu, żeby móc rozwiesić wszystkie sznury, ozdoby. Ozdób tych, które są mocowane głównie do słupów oświetleniowych, to jest gdzieś około czterysta, czterysta pięćdziesiąt. O, to się zmienia, ponieważ co roku przybywa tych ozdób, które są zakupy czynione przez Wydział Spraw Komunalnych Inwestycji Urzędu Miejskiego. W tym roku również doszły troszeczkę wcześniej sznury na placu Hallera, które wcześniej jakby posłużyły do uroczystości jedenastego listopada, ale one już pozostały do dnia dzisiejszego i będą po prostu również na ten okres świąteczny. Tych sznurów to jest też gdzieś w granicach, no można powiedzieć, bez chyba zbytniej przesady, około dwóch i pół do trzech kilometrów sznurów, bo to możemy liczyć, niektóre są podwójnie, niektóre są pojedynczo, więc to, ta długość to wychodzi z takich właśnie obliczeń. Ekstra jakichś nowości nie ma, ale jeszcze będzie jedna choinka również na placu Hallera, ale z nią poczekamy dopiero po kiermaszu, y, tym świątecznym, żeby tego miejsca tam y, handlowego jakby w tej chwili nie zabierać. No i jeszcze będzie taka może skromniejsza choinka na targowisku miejskim przy ulicy Żwirki. Natomiast przed urzędem już można zauważyć w tym czasie, kiedy jest już zmierzch, no jest laserowy, że tak powiem, efekt widoczny na budynku Urzędu Miejskiego. To są chyba te nowości. Mamy w tym roku jakaś również ulicę Grunwaldzką nowo przystrojoną. One się pojawiają gdzieś i w innych miejscach, mamy na osiedlu Bajkowym, no i gdzieś tam jeszcze pewnie ktoś i lokalnie będzie robił sobie indywidualnie poza Zakładem Usług Komunalnych.
Co roku miasta zwiększają wydatki związane ze świątecznym oświetleniem. W Polsce rekordzistą jest Warszawa, ale pięknie przystrojony Trakt Królewski jest celem turystycznych wycieczek. Mieszkańcy chcą, by ich okolica wyglądała pięknie przed świętami, o czym świadczy między innymi fakt, że wnioski o zakup nowych iluminacji wpisane są między innymi w budżecie obywatelskim.